Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mikołaj, a to jest nasz kolejny odcinek naszego gameplaya z Tropico 3. Więc zaczynamy, wchodzimy w nasz zapis. Tu mam godzinę 11:02, więc tak odcinek myślę potrwa około 20 minut. No dobra, co nam tu mamy? Dobra, najpierw zajmujemy się usuwanie tych tutaj slumsów. O, i tu pięknie powstaje nam piękny hotel wieżowiec. Dobra, to gdzieś był ten wiejski dom, więc też go usuniemy. Nie lubię ich. Tu ktoś jest. Nie ma jak to skończyć oczywiście. Tu jest dużo ludzi. Przyspieszymy troszkę, żeby ciut szybciej im to szło. Okej. A czy tylko oni to robią? To zlecę im coś innego. Moment. Tutaj powinni za to targowisko się wziąć. Dobra, postaram się stworzyć więcej miejsc pracy. Jak chcecie. Dobra, wystopujemy trochę. Zburzymy te tutaj slumsiki. Slumsy. Nie, nie, nie. To zostaw, zostaw. No.
Our beautiful capital is covered with graffiti. Tropico for the Tropicans and immigrants out.
Ojeju.
Anti-immigrant factions are getting more and more vocal in the recent years.
Dobra, to pousuwaliście jeszcze chyba o, tak, tu są. Co tu jeszcze?
Good morning, Tropico! The sun is shining bright, and let me tell you, it's a great day to celebrate democracy. Yesterday, I spoke with the Yankee ambassador, Mr. Adams, and things are looking good for our relations with the Americanos. Uncle Sam has promised to foster and strengthen our young democracy here in Tropico and keep us safe from the red threat.
63%. <clears throat> Dobra. Dalej budujcie, tutaj to miał być arsenał, blok mieszkalny.
Więcej miejsc pracy. Dobra. Możemy zbudować kino. Tu nie ma prądu. Dobra, tu będzie kino. I możemy zbudować jeszcze rancho. Albo farmę, o. Farmę, ale to gdzieś tam dalej. Tu idzie ulica. O, to im zrobimy farmę. Dobra. <clears throat> No to im idzie. Powiem szczerze, idzie im to. Bo w poprzedniej mojej grze to naprawdę długo oni to robili. No dalej, dalej, dalej. No czemu tak długo? Nie rozumiem, dlaczego tak długo budują to lotnisko. To jest bez sensu. Czemu tak długo? Dobra, tu na razie jeden robotnik pracuje. To mu... O, już wiem, możemy zrobić teraz blok mieszkalny. Na miejscu tutaj tych slumsów. O, tak będzie. I tu, a tu nic nie ma. A właśnie, a tutaj te spa zrobili? Nie zrobili, gdzie tam? Dobra, na razie niech się dobra. Niech pracują nad tym placu budowy. Okej. Tu może aż no nie, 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 nie. Te karty. Program dożywiania. Dobra, niech będzie. Jeszcze jeden D. Zakaz zaśmiecania. O, ubezpieczenia społeczne. <clears throat> O, film dokumentalny o wyspie zrobimy. Może więcej turystów przyjedzie. Dobra, to jest, to jest.
We are TNT. We are dynamite. And we are about to explode. A foreign geographic organization has made a feature movie about our island. And now, a special greeting from my neighbor Pablo, who can be seen petting his favorite llama in the opening scene.
Dobra, tu zburzymy tutaj, bo tu się pełno slumsów pobudowało.
I tu gdzieś tutaj mniej więcej zbudujemy katedrę. O, tu jest ładne wzgórze. Tylko nie wiem, czy się da w ogóle. <clears throat> Proszę. Kościół. Nie ma? A, tu będzie chyba. O, jest katedra. No, kliknij się. A da się, ale czy da się zrobić tu ulicę jeszcze, jest pytanie. Zobaczymy. Nie, nie, nie złóż, nie złóż. Ja chcę ulicę. Ja chcieć ulicę. Tędy nie da się. Tędy. Tędy, tak. Tędy się też nie da. Kurde, no. Dobra, to zburzymy ten kawałek tej drogi. I zobacz... Nie, nie, to raczej nie będę budował na tym kawałku. Ale dobra, to tak, tu też zburzymy. Dobra, no wiem. Chyba przez przypadek kliknąłem na port. To też zburzymy. Dobra. Ile już trwa ten odcinek? O, dopiero 8 minut. No to ze spokojem to będzie <clears throat> jeszcze 10 minut. I co? No i skończę, myślę. O, kończą ten lotnisko. Dobra, to no może w końcu się zaczną interesować innymi budynkami. To też zrobimy na wysoki priorytet budowy. I tutaj to też. <clears throat> Aha. No okej. No nic, chyba zbuduję to drugie, to on... O, apartamentowiec. O, ładnie, wzięli się za coś w końcu. A to już skończyli chyba prawie? A nie. Kurczę, 97%. 97. Dobra, zrobię na normalny tryb. Tu oni robią coś. Aha, dobra. Tu prawie znaczy jest ich dużo, więc myślę, że szybko skończą. Apartamentowiec. No i coś tu robi. Dobra, przyspieszymy. Może dokończę tą budowę, mam nadzieję.
Mam nadzieję, że skończy. On będzie ciut, bo się troszkę wkurzę, jak nie zrobi tego. A myślę, że zrobi. Dobra, spokojnie. Tu robią, mają 71%. Ale chyba FPS-y mocno spadły.
After numerous attempts to find a suitable place for construction, the Tropico Airport opens its doors.
Coś czuję. Nie wiem dlaczego.
The interest of tourists towards the island is expected to rise significantly.
Ale dobra, o, to już skończyli? Tak, skończyli.
And now, some music.
Okej, świetnie, świetnie. Zaczną, mam nadzieję... Nie ma nikogo do pracy, naprawdę? No przecież mam tą uczelnię wyższą. Ech, jakość pracy. Dobra, a ile już w ogóle ich wyszło? 8 wyszło. A tutaj wyszło 22. No to myślę, że znajdzie się... O, już się ktoś znalazł. Tak? No, nawet dwóch. Mhm. Ulepszony terminal. 10 kilowatów, a ile my produkujemy? No tak, ale tu nie ma pewnie wszystkich. Nie, no są wszyscy. 10 kilo. No to czemu nie ma? Nie rozumiem. Aha, bo tu nie ma tego przekaźnika głupiego. Znaczy podstacji. Dobra, to my im tu budujemy. A tu nie ma nikogo? No dobra. Zrobimy na 3.
A new trend is spreading across the island. Mothers are naming their children after El Presidente. Yesterday, I saw a llama with El Presidente's name shaved on one side. Of course, Juanito is El Presidente's biggest fan.
No nie ma jak propaganda. Znowu usuwa... Co tu się... Ktoś to mi tu zasadził? Troszkę dziwne, ale okej. Oj, co to było? Jakiś lag chyba. Dobra, co oni tu zbudowali? O, tu buduję blok mieszkalny. Mieszkaniowy, przepraszam. Tu. Coś w ogóle zaczęli? Gdzie to? Nic nie zaczęli. <clears throat> Nie wiem, co dzisiaj mam z gardłem, bo czuję od samego rana. Nie wiem, chyba za dużo lodów albo jakichś innych. Albo już wiem, po czym mam to. Wczoraj wieczorem chyba. Nie, 2 dni temu. Tak, 2 dni temu było tak strasznie gorąco. Było słońce i w ogóle. I jak przyszedłem do domu, to zacząłem lody i postanowiłem, że wyjdę na dwór i się popryskam zimną wodą. Prosto z pompy, nie? No i tak na pewno następnego dnia, czyli wczoraj, lekko mnie gardło bolało.
Dlatego nagrałem troszkę krótszy odcinek, ale jeszcze miałem problem, bo właśnie wtedy, gdy nagrywałem, telefon mi zadzwonił i musiałem szybko kończyć, więc jeżeli komuś się to nie spodobało, to bardzo przepraszam. Ale no niestety musiałem to zrobić, bo inaczej by była... Wow! Ale gości mam. Nieźle. Nieźle. Dobra. Tutaj. On to zaraz tutaj też skończą. Ile tu ma procent? 83, dobra. A tą podstację mogliby zrobić w końcu. Tu gdzie są? O, tu są te biura budowlane. Blok mieszkaniowy. I tutaj też wszyscy blok mieszkań. No dobra, niech im będzie. Niech im będzie. Ojej, ej, dopiero co zburzę taki ten, a już mi się... Już się budują nowe, przecież to jest bez sensu. I ich nie stać, to niech idą sobie w pole, no. A nie stawiają slumsy. Kolejny na plażę im się zachciało. Nie rozumiem, czemu oni tutaj idą. Czemu mam takie lagi? Już nie miałem dzisiaj, chyba coś mój komputer dzisiaj szwankuje. Poza tym zauważyłem, że się mocno grzeje. Dziwi mnie to trochę. Dobra, ile mamy? 14 minut. Dobra, jeszcze chwilę. Muszę naprawdę pilnować czasu, bo później te moje filmiki na YouTubie wchodzą chyba z pół godziny. Tak jak nagrywam, nie wiem, takie 15. Ostatni chyba 25-minutowe to wchodzi mi z godzinę. Nie wiem, czy to jest spowodowane internetem, czy wielkością pliku. Ale z góry mówię, że nie mam najszybszego internetu. Bo jednak to wszystko kosztuje. A czemu oni tutaj idą? Nie rozumiem tego. Już na wycieczkę idą? <laughs> Troszkę było dziwne, bo... Dobra, elektryczny, gdzie tu dociera? Jeszcze nie zrobili. A jakość pracy... Liczba... A teraz wzrosła liczba bezrobotnych obywateli. O, przedtem nie miałem żadnych. Kino budują. Okej, świetnie. Wreszcie się za coś wzięli. Nie to, kino. No, ja. Mogliby skończyć w końcu to. Też bym się ucieszył.
Bad news, Fidel Castro has taken leadership of Cuba and apparently thinks that the people there do not need to own private property. Luckily for us, our presidente is way ahead of him.
Dobra. Dwóch nowych imigrantów. No dobra. Ale już mam ministerstwo. A nie. Nie, nie mam tego. Ale kicem nie chcę mi się teraz tego budować. Dobra, nie, na ten czas będę kończył, bo jednak też mi się trochę spieszy, muszę gdzieś wyjść. Więc żegnam się z wami. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Komentujcie, subskrybujcie. Łapki w dół, w górę, jak kto woli. Do zobaczenia. Miłego dnia życzę. Do widzenia. Pa, pa.